Cześć. Dzisiaj lustrzanka versus telefon. Zapraszam. To takie porównanie bez porównania, no. Lustrzanka i telefon. Okej. Dla amatora telefon wystarczy. Ale czy dla profesjonalisty też? No nie za bardzo. A to dlatego, że tutaj nie da się ustawiać bardzo ustawień manualnych. Tutaj włączamy, odpalamy ekranik, podgląd i mamy podgląd. I możemy nagrywać film. Oczywiście ustawienia manualne. No i robimy filmy. A telefon? Włączamy telefon, odpalamy aparat, nagrywamy. Ale dlaczego warto kupić lustrzankę? A to może dla prestiżu? No akurat to jest bardzo ciekawa rzecz, ponieważ ostatnio nagrywałem film, bardzo zresztą ciekawy, o mieście pewnym zabytkowym i nagrywałem tą właśnie lustrzanką. Idę sobie przez drogę, nagrywam. No i ludzie robią miejsce, jak widzą taką lustrzankę. Naprawdę. Myślą, że to jest sprzęt za milion dolców. Naprawdę to wygląda jak milion dolców. No nie? No patrzcie, no. Lustrzanka. No oczywiście żartuję, nie kosztuje to milion dolców. Sama lustrzanka. To jest sama lustrzanka. O, to jest sama lustrzanka. A tak naprawdę sama lustrzanka to jest tak. Tak. I jeszcze tak. To jest sama lustrzanka. No dobrze. Ale dlaczego lepsza lustrzanka, a nie telefon? Jak już mówiłem, dla prestiżu? No, w końcu łatwiej zrobić film, jak każdy schodzi z drogi. No prawie profesjonalista ci nie zajdzie. Niż telefonem, no, nagrywać telefonem, o. No tak, no to patrzycie, no, o, nagrywa telefonem, wow. No nie. No, a lustrzanką ludzie myślą, że tu film jakiś kręcą. Hollywood. Polskie Hollywood.
Oczywiście żartuję. Dobra, zapinamy. Zapięte. Odpinamy tutaj. Drugi powód. Oszczędność. A dlaczego lepsza właśnie lustrzanka niż telefon? Większość akcesoriów, na przykład ten mikrofon, jest dedykowany pod lustrzanki. Akurat w tym <laughs> zestawie było też wejście, gdzie to były cztery porty. I dał też się do telefonu podłączyć, jeśli ma jeszcze wejście. Jack. Ale na przykład w innych telefonach nie ma już tego wejścia. I musimy mieć przejściówki. A w ogóle do telefonu, żeby z takiego gniazda trzypinowego przejść, żeby działało, potrzebujemy specjalnej przejściówki. No niestety, coś za coś. No a patrzcie, no, na przykład taka osłonka to jest praktycznie nic do lustrzanki. A czy do telefonu założymy taką osłonkę? Ciekawie by to wyglądało, ciekawie. No ale dobrze. Co warto wybrać? No według mnie lustrzankę. Mamy więcej możliwości. Jest wygodniejsza, ponieważ no, przy takiej stabilizacji możemy o wiele płynniejsze ujęcia nagrać. Możemy mieć na początku rozmytą ostrość. Potem ta ostrość jest bardzo dobra. To są plusy. Nie widziałem, że można było na tego telefonie zrobić. I myślę, że to wszystko. Więc według mnie lepiej wybrać właśnie lustrzankę niż telefon. A teraz zobaczcie filmy nagrane lustrzanką i telefonem. Do następnego jutro. Cześć.